Iwona Tokarska, witam w świątecznym wydaniu Gościa w kawiarence, a zaproszenie do programu przyjęła Ludmiła Wocial-Zawadzka, opolska dyrygentka. Dzień dobry, witam Cię serdecznie.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Ja to zawsze mam ochotę na śpiewająco. A czemu nie?
Tak jest, rozśpiewana Miłka. Powiedz w takim razie, które kolendy i pastorałki są tymi Twoimi ukochanymi, które najpiękniej Ci w duszy grają?
Jest ich naprawdę bardzo dużo, bo rzeczywiście z chórami śpiewam olbrzymią ilość kolęd. To w ogóle jest ciekawostka, bo w Polsce mamy najwięcej kolęd w porównaniu do innych narodów, więc jesteśmy mistrzami w ilości. Ja lubię z chórem, kiedy śpiewamy Północ już była, gdy się... To jest po prostu tak mnie niesie i ja wiem, że chórzyści też się tym jakby ekscytują. Mamy też takie wykonanie Cichej Nocy, taką aranżację przepiękną i, i przygotowałam ją naprawdę we wszystkich chórach. Tak mnie niesie, tak odlatuję w górę, <laughs> taka jestem, chociaż to nasza nie jest akurat polska, więc dokładnie wiem, to pochodząca z Niemiec kolenda. Natomiast, natomiast rzeczywiście północ już była, ale w ogóle śpiewanie wszystkich kolęd mnie niezwykle rozczula, ale mam taką ulubioną, którą kiedy z dzieciństwa ją pamiętam, że to była Jezus malusieńki leży wśród stajenki. Ja nie wiem właściwie dlaczego tak się dzieje, że ja tą kolendę tak bardzo lubię. Płacze z zimna, no i by nie wesoła, nie? Ale, ale tak mi się wydaje, że ta mama jest taka czuła, więc to pewnie kołysanka i pewnie stąd z dzieciństwa. I tu jest taki moment, bo u Boga była. I patrzcie, rąbek z głowy zdjęła. Teraz już wiem, ale w dawnych czasach myślałam, że rąbek to jest taka tyta obfitości i ona daje temu Jezuskowi i on jest szczęśliwy. To z takiego dziecięcego umysłu, niesamowite, takie wyobrażenie.
Aha, wyobrażenie.
Taką miałam, ale później już wiedziałam i tak sobie to, że to jeszcze owinięta woalem. <laughs> Tak, piękna historia, więc rzeczywiście też ta, ta kolenda moja ulubiona.
Mhm. A czy są jakieś piosenki świąteczne, które Ty szczególnie lubisz?
<laughs> A mam taką jedną bardzo. Ona została skomponowana akurat specjalnie na moje zamówienie do tekstu, który też trochę inspirowałam. I to jest piosenka Niech pada, niech pada, niech pada śnieg, niech zniknie wśród bieli smutek i zło i niech gwiazda prowadzi na nieba brzeg, gdy świecy blask padnie na bombki szkło. Boże, jak to ładnie. I to jest taka, taka magiczno-bajkowa, baśniowa. Tam oczywiście też jest, że siedzimy przy stole wigilijnym, że jest biały, białym obrusem nakryty stół, że pierniki, to więc jest zapach, wszystkie zmysły są tam uaktywnione. I to jest piosenka, której tekst napisał Piotr Majewski, a muzykę skomponował mój brat Radosław Wocial. Przygotowywaliśmy z chórem, ale w ogóle to powstało w pierwszym, o patrzcie, teraz sobie przypomniałam, dla radia napisaliśmy tą piosenkę, dla dzieciaków. I tak tam, jejku, jak ja sobie przypominam te wykonania dziecięcych głosów, tak, to było po raz pierwszy, a potem poprosiłam o przearanżowanie tego dla Akademickiego Chóru Politechniki i teraz jest to piosenka, bez której sobie chyba świąt nie wyobrażam. No i ja, ja w ogóle mam takie wrażenie, że Państwo też lubią, jak święta są pełne śniegu. I tutaj początek, niech pada, niech pada śnieg.
No właśnie, no właśnie. A w takim razie ja czuję, Miłka, że Ty nie tylko żyjesz kolędami, ale przede wszystkim żyjesz świętami. Kochasz najbardziej święta Bożego Narodzenia, czy raczej wolisz Wielkanoc?
To jest zawsze bardzo trudne pytanie, bo każde święta mają, tak, bo obydw, akurat ja jestem jako, jako muzyk, to mogłabym powiedzieć, że dla mnie i jedne i drugie święta mają zupełnie inny obraz muzyczny.
Jest dylemat.
Te święta Wielkiej Nocy to właściwie spotykamy się codziennie od czwartek, piątek, sobota, niedziela, śpiewamy razem z chórem. Przygotowania też trwają długo, długo, piękne utwory pasyjne, więc tam rzeczywiście się dużo dzieje. Ja jestem taka nasycona tam muzycznością, a tutaj tak jest, że zaczynamy już w listopadzie śpiewać kolendy, teraz przed świętami Bożego Narodzenia śpiewamy te kolendy i my to wszystko robimy tak jeszcze po tajniaku, bo dopiero dwudziestego czwartego można jakby wyjść z koncertem na dwór, czyli do kościoła, czy gdziekolwiek i zacząć śpiewać. Wiecie, to jest taka, jakby taka adrenalina rośnie i tego dwudziestego czwartego rzeczywiście jest taka pokaz tego, co się tutaj działo z chórami. A w domu ja w ogóle zastanawiałam się przed przyjściem tutaj do Ciebie, ja po prostu bardzo, bardzo wierzę w to, a nawet ja jestem przekonana, że ludzie w domach teraz śpiewają. Może nie wszyscy się chcą przyznać, bo zwykle myślą, że trzeba może być jakimś super profesjonalnym do śpiewania, a wcale nie. Najbardziej profesjonalnie to śpiewają osoby i to powiem Państwu z pełną świadomością, te, które robią to naprawdę prosto z serca. Zresztą, jeśli łączy się profesjonalizm i mnóstwo serca, to Państwo najwyżej oceniacie takie występy. A jeżeli ktoś śpiewa świetnie technicznie, ale nie ma w tym zaangażowania serca, to właściwie choćby był najlepszy na świecie, nie ruszy naszych serc. I odwrotnie też to tak działa, że jeżeli ktoś śpiewa tak bardzo z serca, wierzy w to, co śpiewa, to potrafi nas um, rozczulić, um, wzruszyć, no i sprawić, że jesteśmy jak w niebie. I ja też w to bardzo, bardzo wierzę, więc bardzo wierzę w śpiewanie kolęd w domu i tą taką ciepłą, dobrą atmosferę.
No to jest, wiesz, bardzo długi, długi te, duży temat, ale wierzę w to, spotykam się z chórzystami i ja wiem, że oni śpiewają w domach. Ja w ogóle mam, przygotowałam z chórzystami i to wszystkich moich chórów taki plan, jak zostać wigilijnym D J-em. Ciekawe, czy spełnili swoje zadania, zaraz Ci pokażę. <laughs> Ale wiesz, ja też chciałam się Ciebie zapytać, jaka, zapytać, jaka jest Twoja ulubiona kolenda albo kolendy?
Ja lubię bardzo Gdy śliczna Panna i Lulajże Jezuniu i nie wyobrażam sobie świąt właśnie bez tych dwóch kolęd, które gdzieś tam szczególnie są w moim sercu ważne. Ale teraz chciałam Ciebie zapytać, czy Ty uważasz, że dobrze, że korzystamy również z tych zagranicznych źródeł muzycznych i że również sobie podśpiewujemy chociażby Last Christmas?
<laughs> Ale to już są piosenki świąteczne i yy, ja tak, tak, odpowiedź brzmi oczywiście, że tak, yy, bo skoro nie do końca możemy w pełni zabłysnąć jeszcze już z polskimi naszymi kolendami, bo czekamy na ten dzień narodzin Pana Jezusa, to popatrzcie, jak wchodzimy do sklepu i <laughs> znamy te hity zza oceanu i one brzmią nam w uszach i już sobie nie wyobrażamy Jingle Bells, bez świąt bez Jingle Bells, czy tam zakupów świątecznych i kolejne czekoladki i tak dalej, czy jakieś prezen- na, na prezenciki, to, to ja jestem tak, jestem absolutnie, jakie to jest przyjemne wejść do sklepu i słyszeć muzykę i to jest ta muzyka, która kojarzy, kojarzy nam się ze świętami. I to nie są kolendy, to są piosenki świąteczne. Mamy też nasze rodzime piosenki świąteczne i też nam tutaj w sercu grają i korzystamy. Także tak, absolutnie. I bardzo lubię też te piosenki świąteczne.
Ale umówmy się, polskie kolędy są najpiękniejsze na świecie.
Nie musimy się umawiać. To jest prawda. Są najpiękniejsze. Absolutnie.
Zastanawia mnie taka kwestia, bo Ty zazwyczaj dyrygujesz i już jakby realizujesz wizję, którą ktoś kiedyś już wymyślił, czyli kompozytor. Mhm. Czy Ty czujesz właśnie, że te osoby podchodziły do tego z pasją, z takim dużym zaangażowaniem i z taką, można powiedzieć, właśnie miłością świąteczną, z takim świątecznym rozczuleniem, czy raczej podchodziły do tego, a dobra, musi być coś na święta, zróbmy to i niech to ktoś potem nam zaśpiewa?
Też odpowiedź na to pytanie naprawdę prosta. Na szczęście wielu kompozytorów podejmuje się dzieł opracowania jakiejś kolendy, a że mamy tych kolęd mnóstwo, a tych najsłynniejszych pewnie jest ze dwadzieścia, to właściwie jeśli kompozytor czy aranżer, no w sumie kompozytor, bo musi przyjąć, jakoś pokazać swoją wizję, swoją, swój obraz danej kolendy, to odpowiedź jest prosta. Jeśli mi się jakaś nie podoba, to po prostu jej nie wybiorę i, i znajdę na pewno taką, która, y, która odpowiada nie tylko moim zapotrzebowaniom, ale przede wszystkim chyba zapotrzebowaniom zespołu, bo, bo, w, bo w takiej sytuacji, kiedy zespół, czyli chór tutaj śpiewa utwór z pasją, trochę w tym jest Albo musi być dobra energia, czyli muszą być, musi być ciekawa harmonia, albo w prostocie siła. Ja te, teraz po latach kiedyś poszukiwałam takich <laughs> skomplikowanych opracowań kolęd i one tak, ale ekstra, ale tam wymyślił kompozytor czy właśnie kompozytorka. A, a teraz widzę, że czasem w prostocie siła, że można z chórem zaśpiewać coś naprawdę nie poszukującego nadmiernie. Tym bardziej, że sama kolęda sama w sobie jest piękna. I teraz mm, y, niedawno nagrywaliśmy program i Alicja Sękowska powiedziała, y, pytałam się, bo wybrała właśnie jedną z polskich kolęd, y, Jezus Malusieńki i, i mówi tak, ja y, uważam, że kolęd nie ma sensu śpiewać z nadmierną in- interpretacją, bo zaśpiewane prosto są równie piękne. I, no i zgadzam się z nią, rzeczywiście tak jest. Chociaż oczywiście, jeśli ktoś wymyśli niesamowite, nowe spojrzenie na, na to, jak zaśpiewać kolędę, pewnie jestem otwarta zawsze. Ja w ogóle chyba lubię w każdą stronę, bo podoba mi się ta różnorodność w świecie. To tak trochę jak w chórze, że spotykamy się w trzydzieści, sześćdziesiąt, zależy jak liczne są chóry, dwadzieścia osób, a nawet w szesnaście. I, i w, w tym chórze każda osoba ma serce, płynie w niej krew, ma swoje przeżycia, energię, miłość, swoje też zmartwienia, ale razem, kiedy każda z tych osób staje, tworzą taki niesamowity, i to użyję tego słowa, ale naprawdę w pełni świadomie, bo mam w domu kalejdoskop. Każda osoba stanowi, no bez tej osoby nie istniałby tak piękny obraz. Ja często zresztą mówię w chórach, że jestem jedną z Was. Jeżeli mamy dwadzieścia osób, to jestem jedną dwudziestą tego chóru. Oczywiście jestem do tego, żebyśmy zaczęli wspólnie, ale też w sumie śpiewam z chórem, bo lubię <laughs> bardzo. Natomiast może nie powinnam czasami, ale przyjemność też ważna. Więc jestem jedną dwudziestą swojego zespołu i uwielbiam, naprawdę uwielbiam, kiedy każdy człowiek może pokazać to, co ma w sobie najpiękniejszego. I nie, nie wyobrażam sobie, i na pewno nie jestem takim dyrygentem, żeby kogokolwiek powiedzieć, śpiewaj tak, jak ja chcę. <laughs> Nie, niech śpiewa ze swoją, ja pomogę w emisji głosu, spróbujemy ujednolicić, żebyśmy byli spójni w oddawaniu tego, co każdy ma jednak indywidualne, barwy głosu, jego emocji, jego przeżyć, jego sposobu też ekspresji na scenie, bo pozwalam na to, chociaż czasami dostaję od, później od jurorów na przykład, ale tam dyrygentów było w tym chórze, a ja z kolei trudno jest mi zatrzymać kogoś, żeby powiedzieć, proszę cię, nie przeżywaj tak muzyki. Jezus ma! Tak aż chórzyści czasami chcą, więc muszą to zrobić trochę tak, wiecie, tak, tak Jezus malusieńki. I rzeczywiście ten ruch trochę zmniejszają, ale nie zamknę ich, na pewno. Zamknięcie byłoby Jezus ma, no nie, gdzie to jest? To jest to samo, nie? Więc rzeczywiście śpiewajmy gestykulując, dodając pstrykanie. Ja bardzo wierzę, że Państwo śpiewali po prostu w trakcie świąt i jeszcze tyle dni przed nami do drugiego lutego możemy wciąż śpiewać, wciąż się radować muzyką.
No właśnie, Miłka, wspomniałaś o tym, że lubisz eksperymentować i my na koniec dla Państwa mamy taki mały eksperyment.
Mhm.
Zobaczymy, czy nam się to uda. E, to co, w takim razie ja muszę rozpocząć, tak? Czy ty zaintonujesz?
Ja, ja też, ja, ja zrobię, tak, mamy przygotowane, wytłumaczę, o co chodzi, bo y, mówiłyśmy się tutaj z Iwonką, że zrobimy, zaśpiewamy dla Państwa coś niesamowitego, remix, i to jest właśnie sposób na kolendy, o jaki poprosiłam, żeby właśnie stali się chórzyści D J-ami w swoim domu.
Remix.
Jeżeli znacie kolendę Mizerna cicha, tą kolendę i znacie Pójdźmy wszyscy, to się uda. Ważne, żeby wiedzieć, które dźwięki, bo to nie jest obojętne. Kiedy zaśpiewasz Mizerna, to od tego dźwięku Iwonka zaśpiewa Pójdźmy wszyscy, a w tym samym czasie ja zaśpiewam inną kolendę Mizerna cicha. Wyjdzie nam to, bo my już ćwiczyłyśmy. Ha, mi, pójdźmy, raz, dwa, trzy.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki.
Mizerna cicha, stajenka licha, pełna niebieskiej chwały. Oto leżący przed nami śpiący, w promieniach Jezus mały.
Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Oto leżący przed nami śpiący, w promieniach Jezus mały.
Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Dziękuję bardzo. W świątecznym odcinku gościła Ludmiła Wocial-Zawadzka.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego.
Do zobaczenia.